Cześć moje chłopaki. Słuchajcie, w Szkocji jest pełno królików. Właśnie teraz wyszły, jest ciepło, to jedzą sobie trawkę. Teraz przełączę kamerę i wam pokażę. Tutaj przybliżę je. Widzicie, są trzy króliki. Tutaj. One są bardzo płochliwe, także jak będę się zbliżał, to na pewno uciekną. Trochę oddalę kamerę, żeby tak nie rzucało. Zobaczycie, jak będę się zbliżał, to... O, już jeden biegnie, widzicie? Obydwa biegną. Widzicie, jak biegną i chowają się w krzakach. Tu w krzakach mają swoją kryjówkę. O, tam się chowają. Ale tak naprawdę to powiem wam, że żyją blisko ludzi, no bo tu jest zaraz ulica, tu jest chodnik, którym przyjechałem właśnie rowerem. Także nie lubią, jak za blisko się do nich podchodzi, ale żyją blisko ludzi. Buziaczki, kocham was, pa pa, pa pa.